Wskaźniki, ale chyba dzisiaj jest dużo lepiej niż wczoraj. Wskaźniki transmisji. Jesteśmy już na Facebooku. Dzień dobry wszystkim. Za trzy ósma na moim zegarze, więc jest czas na dobry początek dnia. Cześć Magda. Ciebie pierwszą widzę. Jesteśmy też już na YouTubie i też widzę, że ktoś już tutaj jest. Nawet nie jedna osoba. Dzisiaj w niebo wstąpienie pańskie. Jeśli ktoś jeszcze nie wie. Mm, mm, Jest ktoś, jest, jest, dobrze. Jest siedem osób. Asia, Magda, Bożena, Zygmunt, Małgosia, Angelika, Jadwiga, Ewelina, Kasia. Wszystkich witam serdecznie. Wacek. Wacek, serdecznie wszystkich witam. Jakoś tak mi się to dzisiaj poukładało, że nie widzę nic po prostu. Kamera zasłania mi wszystko. O, jest. Dobra, widzę, widzę, widzę. Czekajcie, miałem jakieś ogłoszenie wam powiedzieć, zawsze coś ogłaszam. Yo, yo, siema, hej. Mm. No wypadło mi z głowy, miałem ogłoszenie dla was. Nie przypomnę sobie. Ojciec Michał ma taką, czytał o takiej teorii, że wszystko jest w mózgu i w kręgosłupie i trzeba się czasem obrócić, zmienić prądy, które w, krąg- w kręgosłupie są. Ale nie wiem, czy mi to teraz pomoże. Jeśli ktoś nie może być na mszy świętej o ósmej piętnaście, to zapraszam na mszę o dziesiątej w języku angielskim. A dzisiaj warto być, bo jest uroczystość. Więc witam, witam wszystkich, i Martę, i Mirkę, i Monikę, i Elę, i Milenkę, i Darka, i Martę, i wszystkich, wszystkich. Witam też wszystkich tych, którzy przy, przywitali się z nami na YouTubie, i Anię, i Marzenę, i Iwonę, i Kasię. Zaczynamy starter. Dzisiaj starter pod tytułem Władza.
Każdy z nas ma jakąś władzę, każdy z nas może coś kontrolować. Każdy, nawet dziecko, ma pod sobą coś, czym rządzi. Dzieci na przykład rządzą często ciszą w domu. Często rządzą nią tak, żeby jej nie było. My także mamy władzę i rządzimy różnymi rzeczami. Mamy władzę na przykład budować relacje i mamy władzę je niszczyć. Mamy władzę budować pewną, pewnego rodzaju atmosferę w domu i mamy władzę ją niszczyć. Mamy władzę jeść albo nie jeść. Dużo mamy takich władz. I dzisiaj w Ewangelii Jezus używa swojej władzy, aby wysłać swoich uczniów do tego, aby głosili innym dobrą nowinę o Królestwie Bożym. Zobaczcie, że On używa władzy, która jest skierowana nie bezpośrednio na Niego, nie bezpośrednio na uczniów, ale na następnych ludzi, na kolejnych ludzi. Powiększa cały czas grono uczniów. Jego władza przekracza tylko takie um, ograniczone perspektywy poznania i spojrzenia. Pytanie, które dzisiaj warto sobie chyba zadać, to jest pytanie, czy kiedykolwiek skorzystałem z władzy, która została mi dana przez Pana Jezusa, aby głosić Królestwo Boże. Jeśli tak, to należy się z tego cieszyć, jeśli nie, to należy się zastanowić, dlaczego nie. A jeśli chcielibyście podjąć dzisiaj jakieś wyzwanie w ciągu dnia, to może warto pomyśleć o tym, że dzisiaj chcę skorzystać z władzy danej mi przez Pana Boga, abym głosił Królestwo Boże. Nasza władza dana nam przez Pana Boga jest głęboko zakorzeniona gdzieś w środku, w nas, w sercach i trzeba się często do niej głęb- mocno dokopywać. Nie traćmy czasu i zacznijmy kopać, jeśli trzeba. Wszystkiego dobrego, życzę dobrego dnia i do zobaczenia na mszy o ósmej piętnaście.